Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Starosto. Jest kilka wątków, które dzisiaj chciałbym poruszyć, ale poruszę tylko jeden, który właściwie jest niezależny od sprawy, w której prowadzę z Panem korespondencję. To jest oczywiście decyzja koncesyjna 25 na 20, 23 na 25 na S. Szanowny Panie Starosto, stanowczo sprzeciwiam się zaprezentowanej w piśmie z dnia 6 października 2025 roku tezie, jakoby radny powiatu, działając na podstawie artykułu 21 ust. 2a ustawy o samorządzie powiatowym, nie miał prawa wglądu do dokumentów, które stanowiły podstawę wydania decyzji koncesyjnej starosty. Taka wykładnia jest nie tylko nieuprawniona, ale i niebezpieczna z punktu widzenia standardów jawności i kontroli działalności powiatu. Nie ulega wątpliwości, że zakres działalności starostwa obejmuje dokumenty przygotowywane w toku postępowań prowadzonych przez starostę. Artykuł 21 2a ustawy o samorządzie powiatowym przyznaje radnemu w wykonywaniu mandatu prawo do uzyskiwania informacji i materiałów, wstępu do pomieszczeń oraz wglądu w działalność starostwa powiatowego z poszanowaniem tajemnic prawnie chronionych i dóbr osobistych. Z artykułu 33 tejże ustawy wynika, że zarząd i starosta wykonują zadania powiatu przy pomocy starostwa powiatowego. Skoro więc dokumenty koncesyjne są wytwarzane, gromadzone i przechowywane przez komórki organizacyjne starostwa, aparat pomocniczy, to mieszczą się one w działalności starostwa, wprost objętej uprawnieniem radnego. Sztuczne rozdzielanie starostwa, czyli urzędu oraz starosty i organu, w celu wyłączenia dokumentów koncesyjnych spod wglądu radnego nie znajduje oparcia w ustawie i prowadzi do obejścia sensu artykułu 21 2a. Jedynymi ustawowymi ograniczeniami są dobra osobiste i tajemnice prawnie chronione. Nie uzasadniają one odmowy w całości, a co najwyżej wyłączenie konkretnych fragmentów. Przyjęta w Pana piśmie interpretacja de facto wyłącza z kontroli radnych istotny obszar działania powiatu, jakim są postępowania prowadzone przez starostę. To narusza zasadę jawności działania organów powiatu, artykuł 8a ustawy o samorządzie powiatowym oraz podważa funkcję kontrolną Rady. Oczekuję współdziałania i respektowania uprawnień radnych. Traktowanie radnego jak petenta, któremu nie wolno zobaczyć materiałów przygotowanych przez urząd, jest nieakceptowalne i podważa standardy samorządności. Apogeum tej sytuacji była wybitnie skandaliczna sytuacja z 14 października, kiedy okazująca mi dokumenty kierownik kontrolowanego referatu zwróciła się do towarzyszącego mi radnego Bajerskiego słowami: Pana proszę, aby się z tymi materiałami nie zapoznawał. Dziękuję.
Pan starosta odniesie się do tej informacji.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chciałem tylko powiedzieć, myślę, że się ustosunkuję krótko i poproszę zaraz również obsługę prawną. Powiat Raciborski to transparentność i z mojej strony chciałbym Państwa zapewnić, że mogę tylko przeprosić za zaistniałą sytuację. Mam nadzieję, że zaraz znajdziemy rozwiązanie. Ja oczywiście patrząc też na moją zastępczynię, bo mówię w naszym imieniu, bo to pani Ewa nadzoruje bezpośrednio referat. Oczywiście ponoszę pełną odpowiedzialność i nie uchylam się od niej. Jako starosta zawsze powtarzam, że w tych dobrych rzeczach również ponoszę odpowiedzialność za pozyskane środki, bo po prostu za nimi chodzę, ale jeśli są jakieś rzeczy, które musimy poprawić, to na pewno chcemy to robić. Szanowni Państwo, mam świetną kadrę kierowniczą, ale to są też tylko ludzie. Ja, kiedy otrzymałem informację o zaistniałej sytuacji, poleciłem wydanie pilne wszystkich dokumentów. Tutaj się nic nie robi pod stołem. Wszystko jest legalne, wszystko jest lege artis, więc panie przewodniczący, za zaistniałą sytuację mogę tylko pana przeprosić. Oczywiście poproszę też obsługę prawną, bo skąd się to wzięło? Wiele rzeczy, dobrze pan wie, że starosta też nie nadzoruje wszystkiego, tylko bezpośrednio kierownicy wydają decyzję z upoważnienia starosty, no bo doba ma 24 godziny, ale tak jak mówię, ponoszę, jeśli były jakieś sprawy, które no, wymagają wytłumaczenia, to oczywiście jestem również do pana dyspozycji. Przed panią mecenas jeszcze pani wicestarosta prosiła o głos.
Można, tak, panie przewodniczący? Szanowny panie przewodniczący, szanowni państwo radni, szanowni goście. Ja uzupełniająco chciałam powiedzieć, że rzeczywiście sytuacja, kiedy państwo radni jakby obejmują jakiś zakres działalności, czy to referatu, czy wydziału kontrolą, nie jest częsty. Dlatego też jakby proces ze strony kierownictwa takiego referatu, przede wszystkim przygotowania dokumentów oraz sprawdzenia takiego dogłębnego, łącznie z obsługą prawną, na jakiej podstawie i w jakim zakresie można udostępnić jakie dokumenty. Chodzi tutaj o anonimizację pewnych zakresów, czy to danych zamieszkania, czy jakichś innych osób związanych, no po prostu w jakimś momencie musi trwać.
Ja się też zgadzam, że w tej konkretnej sytuacji pan radny mógł być zniecierpliwiony i zapewne trwało to zbyt długo, ale jeszcze raz powiem, że te konsultacje, które się też odbywały z obsługą prawną w kwestii złożenia wniosku, odpisywania pism i tak dalej, no one też mają swoje jakieś tam ramy prawne. Natomiast no, rozmawiałam zarówno z panem radnym Tomaszem Kusym, jak i panem Krzysztofem Bajerskim, radnym, że potwierdzam to, co pan starosta powiedział, że w żadnym wypadku żaden z dokumentów w momencie, kiedy nie jest tajny, no, nie podlega żadnemu ukryciu i też po tych wszystkich jakby sprawdzeniach, ustaleniach bardzo mocno się tutaj opieramy właśnie na obsłudze prawnej, bo przecież my tego jakby tych prawnych rzeczy wszystkich też nie znamy. W tamtym tygodniu został przygotowany cały komplet dokumentów. Pan radny Tomasz Kusy odebrał je sobie z rąk przedstawicielki Biura Rady wczoraj podczas komisji. Także jednocześnie też, żeby Państwa zapewnić, wszystkie dokumenty dotyczące udzielenia koncesji oraz korespondencji z miastem w tym temacie zostały już dostarczone. Także nie ma, poza tym, że trwało to zbyt długo i być może na innej podstawie zostały udostępnione, z czym pan radny ma prawo się nie zgadzać, to tak naprawdę wszystkie dokumenty w tej chwili z referatu zostały przekazane. Dziękuję.
Panie radny, jeżeli mogę ja się odezwać, jak najbardziej. Cała ta sytuacja, którą pan przedstawiał, była konsultowana z obsługą prawną, w tym w znacznej części ze mną. Nie zgadzam się z tezą, którą pan powiedział, że państwo jako radni macie prawo wglądu do dokumentów administracyjnych, które prowadzi pan starosta jako organ administracji publicznej. Na to stosuje się przepisy KPA o prawach strony do dokumentów, które są częścią postępowania administracyjnego. Ta sprawa konkretna, o której pan mówił, była sprawą z ochrony środowiska i w naszej ocenie po analizie doszliśmy do przekonania, że z powodu już zamknięcia postępowania administracyjnego i z powodu tego, że ochrona środowiska jest jednak sprawą publiczną, a nie na przykład prywatne zarejestrowanie samochodu, żeby państwu tu, bo to też jest sprawa administracyjna, zostały panu według naszej najlepszej wiedzy dokumenty, które mają charakter informacji publicznej, znajdujące się w tych aktach sprawy, zostały udostępnione. Chcę też być, proszę państwa, powiem tak, było to wszystko, biorę za to odpowiedzialność, bo było to ze mną konsultowane.
Przepuściliśmy, że tak to powiem, z całą mocą przez ścieżkę dostępu do informacji publicznej. Państwo przychodziliście razem i szczerze mówiąc, odrębnie był, pan złożył wniosek. Z mojej pamięci wynika, że pan Bajerski niekoniecznie, przynajmniej nierównolegle, stąd na pewno w mojej ocenie, no nie byłam tam, ale nie niegrzeczne, tylko zgodnie z przepisami prawa zachowywała się pani kierownik. Tak ja przynajmniej postrzegam tą sytuację. I proszę Państwa, cały szereg ustaw ogranicza nas do wydawania dokumentów, ogranicza i zarazem nakazuje wydawanie dokumentów administracyjnych. Myślę, że sprawa, proszę też zrozumieć, że naruszenie RODO łączy się z obowiązkiem ponoszenia wysokich kar i tutaj naprawdę rozważaliśmy to, kierując się interesem publicznym, jak najbardziej. Uważam, wszystko pan otrzymał, panowie, nie wiem, bo nie wiem, czy pan radny Bajerski też wystąpił ostatecznie z takim wnioskiem, ale podkreślam z tą przedstawioną przez pana na początku interpretacją, że wszystkie dokumenty spraw administracyjnych prowadzone przez starosty mogą być kontrolowane przez radnych, z tym się nie zgadzam. Mówimy o sprawach administracyjnych, do których stosuje się przepisy KPA. Natomiast oczywiście, i rozumiem to, że kierował się pan tym, co dzieje się wśród mieszkańców, czyli interesem publicznym i dlatego po rozważeniu, po szczegółowym zbadaniu tych poszczególnych dokumentów, po konsultacji co do tego, co trzeba zanonimizować, powiem wprost, żeby nie narazić naszego powiatu na obowiązek ponoszenia kar na rzecz osób fizycznych z tego tytułu nałożonych przez PŁODO. W naszej najlepszej wierze została panu udzielona ta odpowiedź z całym szeregiem dokumentów, w mojej ocenie zgodnie z prawem.
Pani mecenas, bardzo Pani dziękuję za przedstawienie naszego stanowiska. Panie Przewodniczący, myślę, że szczegółowo zarówno Pani mecenas, Pani wicestarosta, jak i ja odnieśliśmy się do tematu. Bardzo dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja tylko krótko, bo ja mógłbym Pani odpowiedzieć na tę Pani, że tak powiem, momentu gotową jakby, ale poproszono mnie, żebym tego nie robił na sesji, aczkolwiek strasznie mnie to korci. Natomiast ja tylko w jednym temacie się odniosę. Panie starosto, tak, dostałem wczoraj, chociaż o to nie prosiłem tak naprawdę, bo prosiłem tylko o kopię dwóch dokumentów. Ale cieszę się, że mam więcej, ale to dopiero kiedy pani Ewa Lewandowska się pod tym podpisała, nie wiem, może pani Lewandowska bardziej czyta, nie chcę tu wchodzić w taką polemikę, tak? Natomiast nie jest to tak, że dostałem natychmiast, bo sprawa się ciągnie no, ponad 2 miesiące już będzie w tej chwili, tak? Już od pierwszego tematu, także na dzisiaj nic więcej nie mam do powiedzenia. Dziękuję.
Dziękuję również.
Proszę bardzo.
Krzysztof Bajerski.
Tak, panie starosto, ja też w tym temacie, no bo tak jak radny Kusy to oznajmił, to też brałem udział w tej kontroli. No i muszę to dodać, że trudno nie było odnieść wrażenia takiej złej woli, bo myśmy w ramach tej kontroli spotkali się nieraz z informacją, że cały czas nie ma pani kierownik odpowiedzialna za referat, nie wie, czy możemy dane rzeczy robić, że ona musi się dopiero dowiedzieć, mimo że kontrola przez radnego była zgłaszana, żebyśmy mieli jasność. To nie było tak, że myśmy doszli do wniosku pewnego popołudnia, że teraz idziemy do starostwa na kontrolę, ale to wszystko było zapowiedziane z wyprzedzeniem, więc urząd miał czas, żeby się do tego przygotować. Więc też tutaj myślę, że to jest dobry punkt, żebyśmy w kontekście starostwa już zaczęli myśleć o takich procedurach, jak w takich sytuacjach reagować, bo mam wrażenie, że tutaj po prostu te kompetencje, czy w ogóle przekaz informacji nie zadziałał. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Szanowny Panie Radny, ja poproszę za chwileczkę bezpośrednio odpowiedzialną za referat panią kierownik o odniesienie się do tego zarzutu.
Pan starosta, proszę bardzo.
Proszę mi wierzyć, powiat raciborski to bardzo wiele jednostek. No, ja nawet nie wiedziałem, że państwo zgłaszali kontrolę. My mamy podzielone kompetencje, czym zajmuje się pan wicestarosta Kurpisz, czymś pani wicestarościna, wicestarosta, przepraszam. Kierownicy mają upoważnienie do podejmowania decyzji określonych, czy to w nadawaniu prawa jazdy, czy w decyzjach geodezyjnych, czy w decyzjach, jeśli chodzi o wydawanie pozwoleń na budowę. Tam oczywiście jest pieczątka z upoważnienia starosty i to się zgadza, że ja ponoszę pełną odpowiedzialność, reprezentując urząd, ale w pewnych kwestiach to są specjaliści, którzy działają na podstawie przyjętego schematu, który również zakłada konsultacje z obsługą prawną. Pani mecenas przed chwileczką powiedziała stanowisko, na podstawie którego pani kierownik podjęła takie, a nie inne decyzje. Ja tak jak mówię, ja się dowiedziałem kilka, może nie dni, ale na poprzedniej sesji się dowiedziałem o sprawie, więc też rozmawialiśmy z panią kierownik. Pani kierownik ode mnie usłyszała, że zgodnie z literą prawa trzeba udostępnić wszystkie dokumenty, bo tutaj się nic złego nie dzieje. Ale pani mecenas również przed chwileczką bardzo fajnie zaznaczyła, szanowni państwo, my po to mamy świetną obsługę prawną, że jeśli są jakieś rzeczy, które narażają powiat na RODO, na inne niedogodności, to po to tą obsługę prawną mamy i dlatego kierownicy z tej obsługi prawnej korzystają. Ja w tej kwestii mogę tylko powiedzieć, że ja nie znam całości sprawy, bo to bezpośrednio referat prowadzi tą sprawę. Dziękuję.
Proszę jeszcze pan Tomasz Kusy.
Tak, ja chciałem tylko dodać, że panie starosto, ja tutaj nie oczekuję w tej chwili zajęcia się tą sprawą. To pan Bajerski jakby to tutaj jakby wskazał, że to nie jest tak i słusznie wskazał, bo się zgadzał z tym w 100%. Natomiast to są takie niuanse na poziomie, że tak powiem, prawnym, że no, usłyszałem, chociaż wcale tego nie oczekiwałem, jak Państwo na to patrzycie, bo to wynika z tych dokumentów, tak? Natomiast myślę, że będzie jeszcze okazja na ten temat porozmawiać dokładnie. Nie ma potrzeby jakby tego tutaj, przepraszam za kolokwializm, mielić dalej, tak? No bo to tylko jednego się chciałem tego jako w oderwaniu od tej sprawy, ale zaznaczyłem, że to ta sprawa, bo w tej sprawie to wystąpiło, żeby nie ograniczać radnym prawa, czy to ta sprawa jest, czy to będzie inna sprawa, czy była jakaś inna sprawa i tylko tyle, taki mój przekaz był w tej sprawie. Dziękuję.
Jeszcze pani Ewa Lewandowska.
To szanowni Państwo, podążając za głosem teraz pana radnego Tomasza Kusego, rozumiem, że jakby już, żeby nie drążyć już tej sprawy i ewentualnie nie oddawać głosu pani kierownik. Z naszej strony z panem starostą podtrzymujemy stanowisko, że kierownicy działają z naszego upoważnienia, są merytorycznie, my im ufamy, oczywiście pilotujemy też sprawę, obsługa prawna bada, co możemy, co powinniśmy, a czego naprawdę względem RODO nie możemy udostępnić. Mogę tylko powiedzieć tak, że to są nietypowe sprawy i rzeczywiście być może mogło to być szybciej. No, dzisiaj już tego czasu nie cofniemy, wszystko udostępniliśmy. Jesteśmy też otwarci na wszelkie ewentualne dodatkowe czy jakieś konieczne pytania, także myślę, że sprawa jakby na ten moment podczas tej sesji, tak jak mówię, wpisując się w głos pana radnego Kusego, mogłaby zostać zakończona. Dziękuję.
Pan starosta się zgłaszał, czy tylko tak? Nie, nic, tak? Okej. Dobrze, w takim razie kolejny głos.